Jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że Świat Dysku to jest moja ulubiona rzecz w ogóle. Ulubiona rzecz z popkultury. Bo to jest cykl, który ma tak dużo rzeczy, które niesamowicie ze mną rezonują. Humor, metakomentarz, postaci, pewnego rodzaju estetyka, postać samego autora, który też był fantastycznym człowiekiem. To wszystko jakoś tak łączy się i sprawia, że kocham ten cykl całym serduchem. I w jednym z komentarzy pod jednym z ostatnich filmów przeczytałem propozycję na jeden z kolejnych tier rankingów i tym rankingiem miał być ranking wszystkich tomów Świata Dysku. Wtedy odpisałem coś w stylu, że może koło wakacji, ale jak to zwykle ze mną bywa, jak coś mi do głowy wejdzie, to raczej nie chcę zejść na dalszy plan, więc stwierdziłem, że nagram to trochę szybciej. Tym bardziej, że to nie powinien być jakiś bardzo ciężki materiał do zrobienia. Zasady są te same. pięć grup S to są te książki absolutnie najlepsze, natomiast D to są te książki najsłabsze i tym razem nie będę sobie robił ograniczeń, jeżeli chodzi o te książki najlepsze. Natomiast ustaliłem, że do kategorii D, czyli do tych książek najsłabszych, nie słabych, nie złych, bo chyba nie ma książki z tego cyklu, której bym tak szczerze nie lubił. Natomiast do kategorii D wsadzę trzy książki, które subiektywnie, bo oczywiście to jest subiektywna lista, uważam za najsłabsze w tej serii. I ostatnia rzecz, być może jeżeli ktoś z Was ma tendencję do liczenia różnych rzeczy, to zauważył, że hej, Tomek, tutaj książek jest czterdzieści. Książek ze Świata Dysku generalnie jest czterdzieści jeden. No i jeżeli to zauważyliście, to macie czujne oko, dlatego że jak już wspomniałem, chyba w moim bookshelf tourze, nie przeczytałem jednej, jedynej książki ze Świata Dysku i to jest książka Zadziwiający Maurycy i jego edukowane gryzonie. I jeżeli tych książek byłoby więcej, to pewnie nie nagrywałbym tego filmu, ale wydaje mi się, że jedna to jest jeszcze coś, co, na co mogę przymknąć oko. Jeżeli jest tu jakiś fan tej książki, no to niestety nie dzisiaj. Natomiast wszystkie inne pozycje w tej liście się znajdą. Jeżeli chodzi o kolejność, to będziemy je tutaj umieszczać w kolejności wydawania, nie idąc pod cyklami czy czymkolwiek innym. Zrobimy sobie ranking czterdziestu książek, zaczynając od tej pierwszej i kończąc na tej ostatniej. Cześć, ja jestem Tomek, a to będzie tier ranking książek ze Świata Dysku. Dodam jeszcze, że w tej liście zastosuję coś troszkę nowego, to znaczy niektóre osoby tworząc tier rankingi w tych poszczególnych grupach jeszcze zmieniają kolejność książek w taki sposób, że no tak naprawdę ten tier ranking robi się czymś na kształt listy od najlepszej książki do najgorszej. I tak też będę robił. Im bliżej dana książka tych bloczków z literami się znajdzie, tym wyżej będzie w moim personalnym rankingu. Kiedy już skończę tę listę, to jeszcze raz ją przejrzę i pewnie trochę rzeczy pozmieniam, bo wydaje mi się, że tak na szybko ciężko mi będzie te książki porównać, no ale jedziemy.
No to zaczynamy od Koloru Magii, książka, którą lubię, książka, o której kilka razy już na tym kanale mówiłem. Po pierwsze jest to moim zdaniem powieść szalenie niereprezentatywna dla tego, czym świat dysku staje się później, mówiąc prościej. Po skończeniu tej książki nowi czytelnicy mogą mieć mylny obraz tego, czym ta seria jest. Po drugie, to jest książka, która ma bardzo mm, taką niejednorodną fabułę. To jest bardziej zbiór takich pojedynczych historii, pojedynczych skeczy, w których nasz główny bohater Rincewind pakuje się wraz z pierwszym turystą świata dysku, którego musi po tym świecie oprowadzać, w rozmaite kłopoty. Jest to książka zabawna, fajnie parodiująca niektóre tropy z książek fantasy, na przykład są tutaj delikatne parodie Lovecrafta, nie po raz ostatni w tej serii. Jest to w porządku książka, jest to też książka, którą, jeżeli chodzi o świat dysku, czytałem najwięcej razy, co zabawne, bo aż cztery. Ale to dlatego, że miałem kilka podejść do tej serii. Lubię tę książkę, jak już powiedziałem, ale wydaje mi się, że wyżej niż w C umieścić jej nie mogę. To jest jak na świat dysku książka po prostu ok. Blask Fantastyczny jest powieścią moim zdaniem lepszą. Tutaj jakaś fabuła zaczyna się pojawiać, więc to na plus. Rincewind musi klasycznie dla siebie ratować świat, mimo że bardzo tego nie chce. Wydaje mi się równocześnie, że jest to książka mniej zabawna od swojej poprzedniczki, ale ogólnie lepsza. Nie na tyle lepsza raczej, żebym dał ją do B. Też ona wyląduje w C, ale nad Kolorem Magii. Dalej, Równomagicznienie. Być może delikatnie kontrowersyjna opinia. D to jest jeden z moich najmniej lubianych tomów. Tutaj mamy historię, chyba mogę powiedzieć feministyczną, bo w świecie dysku rodzi się kobieta, rodzi się dziewczynka, która ma zostać magiem, a kobiecych magów przecież nie ma, jak wszyscy w świecie dysku dobrze wiedzą. Nie jest to dla mnie ani jakoś specjalnie zabawna książka, ani specjalnie wciągająca, jest przyzwoita, ale nawet w ramach świata dysku moim zdaniem później trafimy na o wiele, o wiele lepszą książkę feministyczną. Ale też wiem, że niektóre osoby bardzo tę powieść lubią, na przykład Zuza z Książkowiska bardzo lubi Równomagicznienie. Natomiast ja ogromnym fanem nie jestem D. Dalej Mort. Pierwszy tom z cyklu o śmierci, fantastyczna książka. Dla mnie to jest powieść, gdzie świat dysku staje się faktycznie światem dysku. Bardzo inteligentna, bardzo zabawna, bardzo celna, jeżeli chodzi o różne spostrzeżenia na temat śmierci, dorastania. To jest historia o tym, jak śmierć bierze sobie tytułowego Morta, czyli śmiertelnego chłopaka, na czeladnika. No i Mort zaczyna w pewnym momencie robić dość nieodpowiedzialne rzeczy i oczywiście ma to swoje konsekwencje. Świetna historia, a bez żadnego zastanowienia. Czarodzielstwo. Jest to książka ponownie o Rincewindzie i jest to książka, dla mnie przynajmniej, bardzo zabawna. Ponownie Rincewind musi ratować świat. Tutaj mamy taką, takie twórcze przetworzenie tego konceptu siódmego syna, siódmego syna. Tutaj oczywiście w świecie dysku jest to trochę innej. Mamy ósmego syna, ósmego syna. Mamy trochę motywów takich rodem z opowieści Szeherezady. Strasznie dobrze się bawiłem. Nie jest to jakaś wybitna książka, ale wydaje mi się, że z cyklu o Rincewindzie to jest mój ulubiony tom. B. Dobra książka w ramach tego cyklu i nie tylko w ramach tego cyklu.
Dalej, Wyrd Sisters, Trzy Wiedźmy. E, ponownie świetna książka, bardzo zabawna, to jest taka wariacja na temat Macbetha. Ja już wielokrotnie wspominałem, że ja kocham całym sercem Wiedźmy, babcię Weatherwax, Nianię Ogg i Magrat Garlick. Jeżeli ktoś lubi Macbetha, to myślę, że będzie bawił się tym lepiej czytając tę książkę. Bardzo zabawna, bardzo urocza. Ja też bardzo lubię książki, które dzieją się w Lancre. Moim zdaniem to miejsce w świecie dysku ma swój duży urok, a, ale jednak poniżej Morta. Piramidy. Piramidy są w porządku. To jest fajna, zabawna historia przygodowa. Jak sama nazwa wskazuje, dużo ta historia będzie miała wspólnego ze starożytnym Egiptem. To jest też książka, którą możecie czytać bez znajomości w zasadzie czegokolwiek, bo ta powieść i jeszcze jedna to są historie praktycznie w ogóle niepowiązane z niczym innym. To jest w porządku książka, zabawna, ale też wydaje mi się, że to jest raczej C, a nie B. Straż, Straż, A. Fantastyczna książka, fantastyczny start pod cyklu o Straży Miejskiej. Są smoki, jest oczywiście najbardziej dysfunkcyjna ekipa strzegąca prawa, pewnie w ogóle w literaturze fantasy, ale to są cudowne postaci, książka jest bardzo zabawna i to, jak dobry jest ten podcykl, moim zdaniem pokazuje to, że Straż, Straż to nie jest dla mnie nawet top trzy w tym podcyklu, natomiast ciągle jest to A i jak na razie najwyższe A. Eryk, drugie D. Nie wiem, co za bardzo mam mówić o tej książce. No to jest taka parodyjka Fausta. Tytułowa postać, chłopak imieniem Eryk, chce wezwać demona, żeby spełnił jego trzy życzenia, no i oczywiście nie udaje mu się wezwać demona, wzywa Rincewinda i to w zasadzie tyle. To jest bardzo krótka książka, ma ledwo, inaczej, ma niewiele ponad sto stron, całkiem śmieszna, no ale ciężko mi jest tę książkę traktować jako cokolwiek innego niż ciekawostkę, mimo wszystko no D. Chyba w ogóle najsłabszy tom świata dysku. Ruchome obrazki, czyli książka parodiująca Hollywood, różne hollywoodzkie nagrody i są też Przedwieczni i Lovecraft. Kurczę, fajna jest to książka. Czytałem ją dwa razy, za pierwszym spodobała mi się wyraźnie bardziej, za drugim jednak mniej. Wydaje mi się, że to jest taka książka trochę na raz, bo za drugim razem nic raczej nowego nie wyciągniemy. Okej, książka C. Kosiarz. S. Bez zastanowienia, jest to jedna z najlepszych książek z świata dysku. Koncept śmierci, której, który ma depresję i idzie na wakacje i próbuje zrozumieć ludzi i to, jak świat sobie musi radzić bez niego, jest genialny. To jest też idealny balans poważnej książki z świata dysku i książki wciąż bardzo zabawnej S bez zastanowienia. Wyprawa czarownic, ponownie cudna historia, bardzo zabawna. Mamy dużo zabawy z baśniami. Mamy fajną personalną historię babci Weatherwax. Bardzo mi się podobało zakończenie. Świetna książka, uwielbiam ją i dam ją nawet wyżej niż Mort w kategorii A. Pomniejsze bóstwa, no cóż, pewnie obiektywnie najlepszy tom świata dysku. Najbardziej celny, inteligentny, zabawny. To też jest książka, której możecie zacząć. Ona jest też praktycznie rzecz biorąc niepowiązana z niczym innym w tej serii. Książka, i też nie boję się użyć tego słowa, moim zdaniem wybitna, S i Jak na razie szczyt S. Panowie i damy. Chyba mój ulubiony tom, jeżeli chodzi o wiedźmy. Uwielbiam to, jak zostały pokazane tutaj elfy. Uwielbiam wątek Magrat w tej, w tej książce. Dla mnie to był jeden z najbardziej angażujących tomów, jeżeli chodzi o cały cykl. No i po tym też tomie następuje delikatna zmiana w tym cyklu, więc to będzie A, ale jednak poniżej Straż, Straż. Zbrojni, kontynuacja moim zdaniem jeszcze lepsza niż Straż, Straż, drugi tom cyklu o Straży Miejskiej, czy też Straży Nocnej. Powoli formuje się nam ta główna drużyna, dołącza Angua, dołącza Detrytus. Intryga jest bardzo dobra. No i ja kocham te postacie, kocham ich interakcje. Fenomenalny tom, jak na razie najwyższe A. Muzyka duszy. Nigdy nie byłem ogromnym fanem. To jest tom, w którym pojawia się po raz pierwszy wnuczka śmierci. No i to jest historia w dużej mierze o, no cóż, muzyce. To też jest w porządku książka, ale w ramach tej serii to nie jest nic specjalnego dla mnie. C, jak na razie najwyższe C. Ciekawe czasy. Wracamy do Rincewinda. To jest książka, którą doceniam, to znaczy ten komentarz na temat ustrojów totalitarnych, to jest też w dużej mierze parodia Związku Radzieckiego, jest naprawdę dobry, ale to jest jeden z niewielu tomów, gdzie humor mi nie grał za bardzo. To znaczy nie bawiła mnie ta książka jakoś specjalnie. Fajnie, że wraca dwukwiat, fajnie jest zobaczyć inną część świata dysku, ale no nie wiem, ten humor mi nie grał. Gdyby humor grał mi bardziej, dałbym B, a tak to dam tę książkę do kategorii C i poniżej Muzyki Duszy. Maskarada, znowu wiedźmy, w których składzie doszło do lekkiego przetasowania. No i wiedźmy wyruszają do Ankh-Morpork, by nakłonić pewną osobę do no, przyjęcia ich oferty. Mamy tu operę, mamy też parodię w dużej mierze upiora z opery, czy też upiora opery. Pojawiają się członkowie straży. Fajna książka, ale raczej nie na tyle fajna, żebym dał ją do A, B, ale takie mocne B. Na glinianych nogach z tych trzech pierwszych tomów Świata Dysku o Straży Miejskiej, moim zdaniem najsłabszy tom. On jest po prostu dobry w każdym aspekcie. Zabawny, całkiem fajna historia. Do Straży dołącza kolejna bardzo ważna postać, czyli kobieta krasnolud, która nazywa się, no cóż, Cudotyłeczek. W oryginale to jest bodajże Sherry Littlebottom. Podobnie jak Maskarada. Dobra książka, ale raczej nie na tyle dobra, żebym dał ją do A, B i niżej niż Maskarada. Wiedź Mikołaj, kolejny tom o śmierci i kolejny tom, który jest dobry, ale raczej nie na tyle, żebym dał go do A. To jest historia o tym, jak śmierć w noc strzyżenia wiedźm, czyli taką, takie światodyskowe Boże Narodzenie, musi zastąpić Wiedź Mikołaja, czyli no świętego Mikołaja, bo ten gdzieś, gdzieś zniknął. Fajna, zabawna historia, idealna, żeby umieścić ją w kategorii B i chyba dam ją wyżej niż Na glinianych nogach.
Bogowie, Honor, Ankh, Morpork. W oryginale Jingo. To jest pierwszy tom cyklu o straży, który należy do czegoś, co sobie roboczo nazwałem dylogią pozamiejską, bo tutaj straż Ankh-Morpork opuszcza. Koncept jest taki, że z morza wyłania się miasto, no i Ankh-Morpork chce to miasto, w zasadzie wyspę mieć, ale nie tylko Ankh-Morpork chce ją mieć. Fantastyczna, zabawna historia przygodowa. Wydaje mi się, że ma ona w mojej opinii najzabawniejszą sekwencję w całej serii, czyli ten moment, kiedy Kolon, Nobi, Leonard Squirmu, czyli ten światodyskowy Da Vinci, no i Vetinari płyną łodzią podwodną. Śmiałem się wtedy jak głupi, a cudowna książka. Dam ją niżej niż Panowie i Damy, ale poziom jest bardzo zbliżony. Ostatni kontynent, wracamy do Rincewinda i to jest historia, która, nie wiem, czy tak, tak mogę powiedzieć, no parodiuje Australię i dużo rzeczy związanych z tym kontynentem, kangury. Mam tutaj na przykład pewne parodie związane z drugą częścią Mad Maxa, czyli z Wojownikiem Szos, czy chociażby z filmem Priscilla, Królowa Pustyni. Wydaje mi się, że na tym etapie już wiecie, że nie jestem ogromnym fanem cyklu o Rincewindzie. Dość znaczące wydaje mi się to, że w późniejszych latach Pratchett do tego bohatera wracał raczej dość rzadko. Ponownie okej, książka C. Carpe Jugulum, ostatni tom o wiedźmach. I to jest tom, w którym pojawiają się wampiry. I one są tu na pierwszym planie. To jest naprawdę dobra książka. Ponownie dzieje się ona w Lancre. To jest takie B plus, A minus, ale podobnie jak w mojej poprzedniej tier liście, jeśli będę się wahał, to dam ją niżej, więc Carpe Jugulum ląduje w B. Piąty Elefant, moja najbardziej niepopularna opinia o tej serii, to jest mój ulubiony tom. Uwielbiam wszystko, humor, to jak momentami poważna jest ta książka, relacja Anguły z marchewą. Ciekawe, jak to zdanie brzmi dla kogoś, kto tej, tego cyklu nie czytał. Fantastyczna książka, bardzo mnie zaangażowała. Jedna z moich ulubionych książek w ogóle. Szczyt S, bez zastanowienia. Prawda, książka o powstaniu pierwszej gazety w świecie dysku. Mamy tu straż, ale raczej na drugim planie. Lubię tę książkę, nawet bardzo. To, co mi się w niej najbardziej podobało, to jest parodia Pulp Fiction. I kurczę, książki, które się dzieją w Ankh-Morpork, mają też dodatkowy plus, bo to miasto jest bohaterem samym w sobie. A, ale raczej niższe aniż wyższe. Złodziej Czasu, ostatni tom o śmierci. To jest ponownie książka bardzo w stylu cyklu o śmierci, bardzo inteligentna momentami, a z drugiej strony ma sporo elementów, które wydawałoby się zupełnie niepasujące, czyli na przykład kung fu. Na przykład mam tutaj też parodię Matrixa w pewnym momencie. Z tego co wiem, dla wielu osób to jest jedna z najlepszych książek. Dla mnie nie aż tak, to jest A. Wydaje mi się, że dam tę książkę poniżej Morta. Mort jednak chyba podobał mi się trochę bardziej.
Ostatni bohater. Chyba najdziwniejsza książka z tego cyklu, jeżeli chodzi o wydanie, bo ona jest wydana trochę jako taki ilustrowany album i te wszystkie ilustracje są bardzo spoko. Natomiast moim zdaniem bez tego to jest raczej no po prostu w porządku książka o tym, jak Rincewind, Marchewa i Leonard Squirmu muszą ocalić świat. Gdyby nie to, jak ta książka jest wydana, to dałbym ją do C, ale przez to wydanie wyląduje ona koniec końców w kategorii B, bo to wydanie naprawdę dużo daje tej historii. Dalej mamy Maurycego, którego nie czytałem, a po nim Straż Nocną. Dla wielu najlepszy tom, dla mnie też jeden z absolutnie najlepszych, S bez zastanowienia, mroczna, momentami zaskakująco poważna jak na świat dysku. Historia o tym, jak Vimes cofa się w czasie i musi stać się kimś w rodzaju mentora dla młodego siebie. Absolutnie fantastyczna historia S, praktycznie na równi dla mnie z Pomniejszymi bóstwami. Wolni ciut ludzie. Specyficzna książka. Po pierwsze jest to jedyna książka w całym cyklu, w której nie pojawia się śmierć. W każdej innej książce ta postać ma swoje malutkie cameo albo większą rolę, w tej książce nie pojawia się w ogóle. Ponadto, gdyby wyrzucić końcówkę, to ta książka byłaby, no równie dobrze mogłaby się nie dziać w świecie dysku w ogóle. To jest książka dla dzieci i oceniając tę książkę jako właśnie książkę dla dzieci, moim zdaniem jest fenomenalna. To jest pierwszy tom nowego podcyklu, podcyklu o Tiffany Obolałej, która też jest bardzo fajną bohaterką. Czuję się głupio, czułbym się głupio dając tę książkę do B. Moim zdaniem w ramach, w kategorii powieści dziecię-, dziecięcej jest to książka fenomenalna, a Potworny Regiment. Książka, która ma chyba dość mieszane opinie, a ja ją kocham. Jedna z moich absolutnie ukochanych książek. Przeurocza, przezabawna i to jest historia o tym, jak główna bohaterka wstępuje do wojska, żeby odnaleźć swojego brata, ale jak możecie się domyślić, znaczy w sumie możecie się też nie domyślić, nie wiem czemu mielibyście takie, że, takie wnioski wyciągać. Kobiety generalnie nie mają aż tak dużo praw w Borograwii, czyli tam, gdzie dzieje się akcja, więc Polly, główna bohaterka, przebiera się za faceta. I to jest dla mnie ta dobra, ta świetna książka feministyczna, mająca mnóstwo zabawnych momentów, mnóstwo bardzo rozgrzewających momentów. Jest też w dużej mierze oddzielna, to znaczy ona jest trochę standalone'em, mimo że pojawia się część Straży Miejskiej w pewnym momencie. Jest też chyba jeden z moich ulubionych żartów, czyli to, jak pewna postać parodiuje słowa Kennedy'ego Ich bin ein Berliner. Cudowna książka S nad kosiarzem. Kapelusz pełen nieba. Generalnie mam problem z dużą ilością tomów z cyklu Tiffany, bo ich po prostu nie pamiętam. I to jest jeden z tych tomów, który pamiętam całkiem nieźle. To też jest książka wyraźnie młodzieżowa o dorastaniu, bawiąca się różnymi tropami z literatury fantasy. I wydaje mi się, że przez to, że tę książkę pamiętam całkiem nieźle, pamiętam, że całkiem nieźle się bawiłem, dam tę książkę do B, ale do takiego naprawdę niskiego B.
Piekło pocztowe. Uwielbiam tę książkę. Uwielbiam Moista, uwielbiam ten koncept poczty, który jest tu wykorzystywany. Uwielbiam inne postaci, humor, przygodę. No ta książka ma wszystko i myślałem nad S, ale ponownie wahałem się, czy to jest S, czy to jest takie A plus, a jeżeli się waham, to jednak dam tę książkę do A, ale na szczyt A. Uwielbiam Piekło pocztowe. Łups, przedostatni tom o Straży Miejskiej, a tak naprawdę to, to jest ten moment w tym cyklu, kiedy książki zaczynają być bardziej o Samuelu Vimesie niż o całej Straży Miejskiej. Dobra książka, bardzo podobał mi się koncept ojcostwa Vimesa, który jest bardzo ważną częścią tej książki. Łups to jest B, takie solidne B, no bo to ciągle jednak Straż. Zmistrz. I tutaj zaznaczę, że czytałem tę książkę w przekładzie Piotra Cholewy, a nie Doroty Malinowskiej-Grupińskiej. I to też jest książka, której praktycznie nie pamiętam. Fajnie, że są wiedźmy, ale kurczę, czuć, że to jest książka dla młodszych czytelników. Wydaje mi się, że ten cykl czytałem po prostu będąc już, no, za starym, mówiąc wprost. C i to raczej, no, dół C. Świat finansjery. Drugi tom, którego głównym bohaterem jest Mois. Książka słabsza niż Piekło pocztowe, aczkolwiek mam wrażenie, że u mnie ciągle będzie dość wysoko, bo jeżeli chociażby oglądaliście to Q and A na moim kanale, to wiecie, że ja sobie studiuję rzeczy związane z finansami i z rachunkowością, więc mam wrażenie, że ta książka bawiła mnie o wiele bardziej niż bawiłaby mnie normalnie. Bawiła mnie na tyle mocno, że to jest takie dla mnie solidne A. Bardzo lubię ten tom. Niewidoczni Akademicy. Najdłuższy tom Świata Dysku i wydaje mi się, że jest jednak troszkę za długi. To jest książka w dużej mierze o piłce nożnej. I wydaje mi się, że też przez to czytało mi się ją lepiej, bo ja swego czasu dużo piłki nożnej oglądałem. Jestem świadomy pewnych problemów tej książki. Wydaje mi się, że to jest już ten moment, kiedy choroba Terry'ego Pratchetta zaczęła być widoczna i poziom tych książek trochę się obniżył. Nie wszystkich, ale tutaj wydaje mi się, że to jest widoczne. Ale ja tę książkę ciągle lubię i dam ją w B, do B i przez te wady dam ją na sam dół kategorii B. W północ się odzieje i to jest książka, którą również dam do kategorii D, na szczyt mimo wszystko, bo to jest książka, z której pamiętam dokładnie jedną rzecz, czyli to, że to jest książka, w której powraca Esk, czyli ta dziewczynka, która pojawiła się w Równoumagicznieniu. Tutaj już no, nie jest ona dziewczynką. Ale poza tym nie pamiętam kompletnie nic z tej książki. No może jeszcze to, że pojawiają się tutaj postaci ze Straży i to jest spoko, ale poza tym kurczę ciężko, naprawdę. Zbliżamy się do końca. Zostały trzy książki. Niuch. Ostatni tom o Straży Miejskiej, czy też o Vimesie. O Vimesie, który wyjeżdża sobie na wakacje z rodziną. Są gobliny i to jest ciągle książka, która mi się podobała. Wydaje mi się, że na przestrzeni całej serii Vimes to jest postać, która ma najciekawszy rozwój. To jest ciągle moim zdaniem solidne B. Wydaje mi się, że książka podobała mi się jednak mniej niż Whoops, ale ciągle jednak mi się podobała.
Para w ruch, przedostatni tom Świata Dysku, książka, która jest no, w dużej mierze zamknięciem tego, co działo się w Ankh-Morpork. Tutaj też moim zdaniem trochę czuć spadek formy autora, ale sam pomysł mi się podoba na to, że pewna postać, która pochodzi z kraju sto lat i swoją drogą to jest ciekawostka. W świecie dysku w oryginale istnieje państwo, które nazywa się sto lat i to jest państwo, które Pratchett wymyślił dlatego, że po prostu bardzo mu się podobało to, jak po polsku brzmi, brzmią te życzenia składane na urodziny i przez to takie państwo powstało. Natomiast podoba mi się koncept, żeby wziąć na tapet lokomotywy i pociągi i przez to dam tę książkę do C. I ostatnia książka, Pasterska Korona. I e, nie potrafię tej książki ocenić obiektywnie. Czy to jest jeden z lepszych tomów Świata Dysku? Raczej nie. Wydaje mi się, że to jest książka okej, ale przez to, że to jest ostatni tom Świata Dysku, kurde, strasznie emocjonalnie to była dla mnie, strasznie emocjonalna to była dla mnie lektura. Autentycznie było mi przykro, czytając tę książkę. I przez to, przez te emocje, które mi towarzyszyły, dam tę książkę do kategorii B, no bo jakby liczą się emocje podczas lektury, a emocji ta książka dostarczyła mi paradoksalnie bardzo dużo. I teraz trochę poprzemieszamy, pozmieniamy kolejność. Więc zobaczmy. Myślę, że kategoria D jest w porządku, tutaj nic nie będę zmieniał. W C mm, wydaje mi się, że ruchome obrazki dam nad Blaskiem Fantastycznym mimo wszystko. I, i Piramidy dam też wyżej. Chyba bardziej mi się podobała ta książka niż Ostatni Kontynent. Poza tym jest w porządku. B też wygląda całkiem nieźle, chociaż... Hmm... Myślę, że na glinianych nogach dam trochę wyżej i tak to zostawimy. Kategoria A. Trzy Wiedźmy. To też jest książka, którą dam wyżej. I to wydaje mi się, że dużo wyżej. Prawdę dam nad Wolnymi ciut ludźmi. Mort. Kurczę, ciężko. Nie wiem, czy Morta dam wyżej, powinienem dać wyżej niż Złodziej Czasu. Wydaje mi się, że jak tak teraz myślę, może dam go niżej jednak. Natomiast cała reszta A chyba jest w porządku. A S... A S też jest w porządku. Tutaj nie będę zmieniał nic. No i tak to wygląda. Taka jest moja ostateczna lista, ostateczny ranking Świata Dysku. Wspomnę jeszcze o jednej rzeczy, to znaczy w tę sobotę na warszawskich targach książki odbędzie się spotkanie autorskie z Łukaszem Czarneckim, czyli z autorem Apostaty. Co prawda mnie na tych targach nie będzie, natomiast mówię o tym dlatego, że no wydawnictwo Insignis zgodziło mi się podesłać tę książkę do recenzji. No i zapytali się mnie, czy mógłbym o tym gdzieś wspomnieć na swoim filmie. A jako że ja za podesłanie tej książki jestem bardzo wdzięczny, to wspominam. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to tutaj macie wszystkie informacje, więc możecie sobie ten film zapauzować. I to by było na tyle. Dziękuję każdemu, kto dotrwał do tego momentu. Pozdrawiam Was bardzo gorąco i do następnego. Cześć!